Czy złoto będzie taniało? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Złoto jest tańsze o ponad 7% niż to było przed rokiem, no i nie może się przebić powyżej granicy 1800 dolarów za uncję. Dlaczego? Na czym polega ta słabość złota obecnie?
Słabość złota polega przede wszystkim na tym, że cały rynek troszkę boi się inflacji i okazuje się, że tak naprawdę złoto nie jest aż takim bardzo dobrym instrumentem do tego, żeby zabezpieczać się przed inflacją. To znaczy trzeba jakby powiedzieć o dwóch rzeczach, czyli przede wszystkim jakby złoto w pewien sposób zabezpiecza przed utratą pieniędzy, ale w długim terminie. Jakby dla złota przede wszystkim dobre są oczekiwania, obawy o wysoką inflację w długim terminie oraz luzowanie ilościowe ze strony banków centralnych. Natomiast jeżeli mamy taką sytuację jak teraz, czyli mamy skokowy wzrost inflacji, nagłej inflacji, niespodziewanej inflacji i działania, krótkoterminowe działania ze strony banków centralnych, czyli zacieśnianie polityki monetarnej, bo stopy procentowe są podnoszone już w wielu miejscach na świecie i są oczekiwania co do zmian w tych kluczowych bankach centralnych na świecie, takim jak Fed, no to to już nie jest dobra informacja dla złota. No i oczywiście teraz cały świat oczekuje tego, że Rezerwa Federalna w Stanach Zjednoczonych zdecyduje się na tapering programu QE, czyli na ograniczanie tempa skupu aktywów, bo trzeba pamiętać o tym, że na ten moment Fed skupuje co miesiąc astronomiczną ilość aktywów na poziomie 120 miliardów dolarów. No i okazuje się, że na ten moment koszty, chodzi o na przykład inflację, czy o koszty związane z ryzykiem baniek inflacyjnych są większe niż benefity. Benefity w postaci tego, że mamy dostęp do tanich kredytów i tak dalej, i tak dalej, więc już w tym momencie Fed wie, że musi wycofać się z tego programu, aby nie doprowadzić do takiej sytuacji, w której inflacja stanie się nie do opanowania. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że w Stanach Zjednoczonych dane z rynku pracy były ostatnio dosyć mieszane, bo mieliśmy niewielki przerost zatrudnienia, a Fed tak naprawdę ma dwa cele, czyli z jednej strony jest to osiągnięcie pełnego zatrudnienia, a z drugiej strony mamy oczywiście stabilność cen i Fed jakby preferuje przede wszystkim rynek pracy, bo oczywiście rynek pracy jest całym motorem napędowym gospodarki, natomiast okazuje się, że w Stanach Zjednoczonych ludzie nie chcą wracać do pracy.
Wolą po prostu korzystać z różnego rodzaju benefitów dla bezrobotnych, nawet jeżeli część dopłat została wycofana, to jednak nie chcą wracać do pracy, być może wciąż w związku z obawami dotyczącymi koronawirusa. Natomiast jeżeli chodzi o taką politykę Fedu długoterminową, to okazuje się, że najgorszym czynnikiem dla złota jest strach. Strach przed wzrostem stóp procentowych, przed spadkiem stymulacji. Natomiast w momencie, kiedy występuje już taki ruch, czyli na przykład już ogłoszenie taperingu, czy sam tapering, czy same podwyżki stóp procentowych, no to okazuje się, że złoto często po takim ruchu, czyli po tym jak ryzyko się materializuje, zaczyna zyskiwać. To efekt troszkę takiej realizacji zysków. Jeżeli popatrzymy sobie tak naprawdę od lat 70. na wszystkie duże cykle podwyżek stóp procentowych, to okazuje się, że w okresie do jednego roku przed podwyżką w większości przypadków złoto traciło, ale niemal w każdym przypadku już po pierwszej podwyżce w cyklu złoto zyskiwało. Więc jeżeli założymy sobie, że podwyżka stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych będzie miała miejsce w grudniu przyszłego roku, bo tak wycenia to rynek i tak pokazują oczekiwania Fedu, to można oczekiwać, że złoto może zachowywać się mieszanie w najbliższym czasie, że w momencie, kiedy będziemy mieli ogłoszenie taperingu, to będziemy mieli jakiś lekki wzrost, ale później jednak spadek. Natomiast już po pierwszej podwyżce istnieje bardzo duża szansa na to, że złoto będzie zyskiwało, więc ten rok najbliższy może być bardzo mieszany, ale myślę, że w przyszłym roku, kiedy te wszystkie ryzyka się zmaterializują, inflacja już nie będzie wcale taka wysoka, to wtedy będzie to dobry czas na inwestycje w złoto.
Czyli rozumiem, że jeżeli złoto miałoby przebić poziom 2000 dolarów za uncję, to stanie się to nie wcześniej niż za ponad rok.
Tak mi się wydaje, że tak powinno być. Oczywiście, jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę skalę luzowania ilościowego ze strony banków centralnych w porównaniu do tego, co mieliśmy te kilka lat temu podczas poprzedniego kryzysu finansowego, no to okazuje się, że złoto powinno być znacząco wyżej niż teraz. Niemniej oczywiście rynek rządzi się swoimi prawami i kiedy mamy takie mocne wzrosty rentowności na ten moment, no to to nie daje raczej szansy na to, żeby złoto w tym momencie jakoś mocniej drożało. Dodatkowo mamy również zainteresowanie ze strony rynku kryptowalut. Tutaj część inwestorów zamiast szukać inwestycji w złoto, szuka swoich szans na rynku kryptowalut, więc jeżeli miałbym szukać okazji na rynku złota, raczej szukałbym jej okazji w przyszłym roku.
Co się dzieje z cenami złota? O tym rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dziękuję za rozmowę. Pozdrawiam.
Dziękuję również.